Siema widzowie, nagrywam dla was nowy film na mój kanał z tego, jak y, otwieram dużo zakręceń, bo jest obecnie, to kosztuje obecnie siedemnaście tych żetonów i ja mam ich tysiąc dwieście siedemdziesiąt jeden, bo trafiłem coś specjalnego dwa razy i ze mną jest dzisiaj Wojtek. Dobra, i uwaga, co tu będzie. A, jeszcze może zagramy rundę. Oj, prawie była legenda najrzadsza. Chyba najrzadsza. Teraz jest epic. Jeszcze otworzymy pewnie jeszcze jedną dziesiątkę. O, legenda! Mam ją, bo ja mam wszystkie legendy, które można trafić i ogólnie to nie pytajcie, jaki to jest język, bo wzięliśmy losowy język. Wojtek po mnie, po, do mnie przyszedł, bo po szkole jesteśmy i właśnie to trafiłem. Coś specjalnego.
Dwa razy.
Co?
Dwa razy coś specjalnego.
Dwa razy coś specjalnego, bo trafili, trafiłem najpierw z jednego zakręcenia. Rozumiecie? Z jednego trafiłem y, kapitana Złote Serce i później trafiłem Sage Shoguna.
A ja, a ja nawet nie mam jednej co specjalnego.
No, Wojtek nie ma nawet jednej. Ale opłaca wam się teraz grać w Stumble Guys, bo jest ta przecena.
To, to przecena jest bardzo dobra.
To jest mega opłacalna ta przecena.
To z trzydziestu pięciu to macie tak jakby dwa razy mniej. To kosztuje.
No, siedem, bo siedemnaście. Ej, Wojtek, ile ty masz lat? Jak ja siedemnaście. Jak czasami... O, legenda. Jak czasami nie będziecie coś widzieć, to ja dlatego, że... Bo ja przesuwam tablet, bo ja chcę go oprzeć, ale mi się chyba nie uda. Dobra, niech będzie tak stał. Tak będzie stał. Oj, nie, zasłaniałem, bo ja nie wiem, gdzie to jest. To jest... To jest to. Dobra, dobra, już wiem, już wiem. Oj, prawie był dragon.
Ale blisko.
Prawie był dragon.
Czy będzie coś specjalnego?
Nie, aj, blisko było.
Ajajajajajajaj. Ale w sumie dwa razy prawie coś specjalnego. To właśnie.
Więc może będzie. Może to oznacza o tym, że może coś być.
Hmm. Ciekawe.
Ciekawe, bardzo ciekawe. I, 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 i legenda!
Legenda!
Doktor Egg. Doktor Jajo. Jezus Mario, mamo. Nagrywać jakoś z godziny. Ale będzie się długo wrzucał. Okej, epic.
Telefon mi się rozładuje. To potem kręcę, dawaj zagramy rundkę. A potem ty dawaj jeszcze raz otworzysz.
No. Dobra, jest jedna legenda i dwie legendy. Dobra. Teraz chyba zagramy z Wojtkiem rundę, tylko nie wiem, jak to zrobić. Musiałbym to jakoś tak trzymać.
Dobra, to gramy rundę. Tylko poczekaj, ja muszę wpisać kod.
Musisz kod wpisać.
jeden, sześć, osiem, sześć, pięć. Więc jak y, będzie tutaj dużo łapek, to nagram dalej takie openingi.
Oj, oj, oj.
Gramy, mamy ogarów, ale dobra. To nawet dobrze, bo będzie dłużej film trwał. Na razie to trwa tylko trzy minuty i trzydzieści sekund. Dobra. Jak będziecie musieli, to sobie odwrócicie ten kamerę.
Ogólnie. Ogólnie gram Cristiano Ronaldo.
A ja gram panem Goblin Mech, bo ja go niedawno trafiłem. Dobra, jest runda. Dobra. Dobra, dobra. I to jest Paint Splash. Ściga się do mety. Dobra, lecimy.
Lecim z tym jeszcze.
Jedziemy z tym, jedziemy z tym śledziem. Jedziemy z tym śledziem.
Jestem pierwszy.
Oj, sorry!
Mnie to może nie kuś.
Dobra, lecę. Indyk, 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 indyk.
Oli indyki.
Ej, napiszcie widzowie w komentarzu, jak będą komentarze, czy was też te indyki wkurzają, bo mnie na przykład bardzo wkurzają. A ciebie, Wojtek?
Nie, też bardzo. Na początku się tak jarałem tymi indykami, ale teraz już ich nie chcę.
Uuu! No, ja też.
Teraz niech usuną te indyki.
Bo te indyki nic nie wnoszą do gry, wręcz przeszkadzają one. Wow, ale trik. Widzowie będą widzieli na odcinku trik.
O nie! O nie, o nie, o nie.
Dobra, przeszedłem.
Spawna sobie nie zrobiłem i odpadłem.
Dobra, przeszedłem.
Tak, tak, tak odpadnę. Dobra, nie ma bata, odpadłem.
Będziemy spray.
Bo sobie spawna nie zrobiłem i spadłem. Widzowie, niestety przegrałem.
O Jezu, Wojtek niestety przegrał. Niestety Wojtek przegrał, ale może jeszcze nawet jedną rundę zagramy. Bo te rundy nie trwają zbytnio dużo. O, Wojtek właśnie... Oj.
Coś mi się z...
Bo Wojtek y, właśnie puścił tą, taką grającą, taki grający samochodzik. Po rundzie wam nawet pokażę, jaki to jest. O, a możesz to zostawić tak. I Wojtek właśnie będzie mnie chyba obserwował. Czy nie będziesz mnie obserwował? Czy wychodzisz? Oj, spadłem.
Obserwuję.
Wojtek mnie obserwuje, nie wiem, czy on mnie... Wow, widzieliście to? Dobra, lecę.
Jak dobijecie pięćdziesiąt subskrypcji, to będą częściej filmy ze mną.
No. O, widzieliście to? Lecę. Na metę, na metę i... No, nie wiem, który, chyba trzeci lub czwarty. Będę to miał tak lepiej, bo tak będzie lepiej. I zagramy na razie jedną rundę, później jeszcze coś tam otworzymy i zagramy drugą. No, mamy dużo czasu, bo Wojtek ma jeszcze, no...
Godzinkę.
No, no godzinkę, no. Można tak powiedzieć. I dajcie blok dash. Lavaland! Tylko aby nas nikt nie zrzucił. Nie znaczy, bo... Dobra. Wojtek mnie obserwuje. Zobaczymy. Okej. Tu piosenka leci w ogóle. Oj, kosę użyłem. Bo mam nadzieję, że mnie nikt nie zrzuci.
Będzie mega złe. Dobra, zrzucam. Zrzucam typa. Zrzuciłem typka. Zrzuciłem jakiegoś gościa. Jakiegoś doktor Egg. Dobra, wchodzę. Dobra, zrzucam go.
Dobrze.
Zrzuciłem kolejnego.
Tylko, tylko uważaj, bo oni też mogą mieć piąchę.
Ninja. O, mogą, mogą.
Zwłaszcza ten Frozen Valkyria.
Napiszcie y, widzowie w komentarzu, jaki jest wasz, jaka jest wasz, jaki jest wasz ulubiony skin. Jak będzie...
I, jaka u... I jeszcze do tego dopiszcie, jaka jest wasza ulubiona mapa.
Tak, i jaka jest wasza ulubiona mapa, to przypnę wam serduszko. Jak napiszecie, jaka jest wasza ulubiona mapa. Widzicie? Oni się mnie boją, bo jestem youtuberem. Znaczy, no nie youtuberem. Ale oni się mnie boją dlatego, że ja mam piąchę. I patrzcie, ja jestem wysoko, a i już tam nie doskoczymy. Więc musimy... Jest! Wygrałem! Uuu, essa. I teraz yy, zagramy. Ja wyjdę i, i za chwilę otworzymy jeszcze... Jeszcze otworzymy coś tam i... Czekajcie, zrobię na razie cięcie. Dobra, wi- widzowie, Wojtek teraz klika to. Zobaczymy, co wypadnie.
Ciekawe, czy będzie szczęśliwy paluszek.
Nie ma na razie nic ciekawego, bo jest z ten epicki.
I napiszcie w komentarzach, czy lubicie Abrę.
No. Dobra. Na pewno zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnych filmów.
Z dzwoneczkiem.
Tak jak niektórzy. Bo przy, przypominam, że do końca roku chciałbym mieć sto subów, a jak wbiję, to nagram może piosenkę albo gruby opening. Jest legenda! Legenda jest. Dobra, jest legenda. Teraz epicki. No, prawie legenda. Mam nadzieję, że na tym openingu trafi nam się coś specjalnego. No, prawie legenda.
I jeszcze też możecie napisać, jakiego najbardziej lubicie coś specjalkę.
No, coś specjalnego, jaki jest wasz ulubiony skin, coś specjalnego. Ale ja zapytałem na początku, jaki jest wasz ulubiony skin. A jak jest wasz ulubiony skin, coś specjalnego, to nie musicie pisać, jaki jest wasz ulubiony skin, coś specjalnego. Bo jakby już napisaliście. Oj, o Jezu, przewrócił się.
Ojej, mogę nie przejść.
Dobra. To się tak będzie opierało, a ja nagram Wojtka, jak gra sobie. Wojtek tutaj z tyłu jest.
Ajajaj, nie udało mi się. Ale tak, ogólnie...
Dobra, dobra, klikam. O, nie mogę trafić. No jestem taki, że ja nie umiem trafić. Dobra. A!
Dobra, to ten film będzie tak trwał może z piętnaście minut. Albo nawet i więcej, może nawet dwadzieścia, bo niektóre moje filmy trwają pół godziny. Wojtek trafił floor flip
Na półfinał.
na półfinał.
Bo mo moim zdaniem najlepsza to jest Block Dash mapa. No nie ma opcji, żeby inaczej było.
Ehe, moja też. No, moim zdaniem jest najlepsza Block Dash, więc wy napiszcie, jaka jest wasza ulubiona. Jaki...
O nie.
Napiszcie, jaki jest wasz ulubiony...
O nie.
Coś specjalnego!
Nie no!
Inferno Dragon!
Już trzecia.
Coś specjalnego! Trzecia coś specjalnego! Na odcinku coś specjalnego!
Ej,
O Boże! Ja nie mogę.
nie wierzę w to.
Coś specy...
Trzecie coś specjalnego.
specjalnego. Przecież ja będę miał dwa tysiące żetonów.
A ja nawet jednej nie umiem dropnąć coś specjalki.
No.
Niestety.
Ale Wojtek ej, chyba...
W ogóle wbiję teraz setną koronę.
Tak. Wojtek będzie miał teraz setną koronę.
Udowodnimy wam to.
Jeżeli... A, dobra. Zobaczcie. tysiąc dziewięćset trzydzieści sześć żetonów. Dobra. Otwieramy jeszcze raz. A teraz może otwórzmy sobie pięć. Więc wbijajcie szybko na Stumble Guys, bo może będzie... Bo, mo, bo może będziecie mieć dużo żetonów i coś traficie fajnego. Uwaga! Prawie legenda. Jeszcze jeden. I zagramy. Dobra. Wojtek, jeszcze raz teraz otworzymy dziesięć i zagramy jeszcze raz z Wojtkiem. Zobaczymy, kto z nas wygra i potem jeszcze raz otworzymy i może jeszcze raz zagramy. Więc może jeszcze będą tak dwie, trzy rundy. Raczej będą dwie. No i jeszcze...
Myślę, że teraz wbiję setną koronę, a jak nie, to nie mam pojęcia co.
No to jeszcze ja otworzę jeszcze raz dziesięć. Dopóki Wojtek sobie gra, to ja sobie otworzę. Wojtek trafił Block Dash.
Na finał, ale...
Uuu. Ale nie opłaca się trochę grać, bo są nieogary i one szybko spadną.
No właśnie, no bo to z nieogarem i będę cheatował.
Tylko nie przegraj. O, legenda. Okej, super. Legenda.
I cheater! Ten Sanit aż dość dobry, bo on cheatuje.
Prawie było coś specjalnego, Shade Shogun.
W ogóle na Block Dashu teraz bardzo często są takie zielone, co odbijają.
Tak. Takie zielone, co odbijają, są praktycznie co, ciągle. Zobaczcie, o takie, o takie zielone.
O, takie są praktycznie cały czas.
No, takie co praktycznie cały czas w rundzie. Więc jeżeli chcecie, żebym nagrał taki grubszy opening, jak na przykład otwieram mega dużo spinów, mega, mega dużo, ze sto, to musicie tutaj...
Ojej, dopiero dwóch, o nie, tutaj każdy odpadnie.
A i dziękuję wam bardzo za to, że pod ostatnim filmem, pod ostatnim filmem zostawiliście, yy, Wojtek wygrał, że pod ostatnim filmem, o, legenda, bananek.
Spadłem, fuck, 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 fuck. To jest.
I zostawiliście pod ostatnim filmem aż cztery tysiące wyświetleń, za co wam mega bardzo dziękuję, bardzo wam dziękuję. Dobra, i koniec.
Więc zobaczcie.
I widzowie, miałem wam udowodnić.
Wojtek ma... E, poczekajmy. Otworzymy sobie pięć zakręceń. Albo cztery. I za chwilę Wojtek z Wojtek udowodnimy. Zobaczcie.
Setna korona.
Chwila. Nabierze trochę ostrości. Nie wiem, czy nabierze ostrości.
Ojej, chyba jest.
Dobra.
Chyba nie nabierze ostrości.
Ale uwaga, czy będzie legenda? Nie będzie, ale cztery.
Czy ja tak z daleka może? O.
Trochę bardziej widać. O!
O, widzowie. No w każdym razie mam setną koronę.
W każdym razie Wojtek ma setną koronę.
I możemy zagrać.
Czy dobrze? Dobra, no to ja robię cięcie i zagramy. Kolejne. Dobra, my już, ja już dołączam do Wojtka. I mam nadzieję, że mi szybko pomożecie. No, graj.
A, gram.
Mam nadzieję, że szybko mi pomożecie dobić sto subskrypcji, bo za sto subskrypcji chyba można nagrywać live'y. Ja bym często nagrywał. Dobra. No, zagramy jeszcze tą rundę, otworzymy dwa razy dziesięć zakręceń.
Jeszcze, jeszcze napiszę, czy u was już stoi bałwan i czy w ogóle leży dużo śniegu.
Bo na końcu filmu pokażemy wam śnieg.
Bo u nas wcześniej było bardzo dużo śniegu, teraz już stopniał, ale nadal jest bardzo dużo.
Bardzo dużo, ale teraz już jest mniej. Ale nadal jest bardzo dużo i teraz zagramy jeszcze tą rundę. Wojtek otworzy dziesięć, ja otworzę dziesięć, pokażemy wam śnieg i skończymy nagrywać. Jak będzie pod tym filmem dziesięć łapek w górę.
Cheaty, cheaty, cheaty. Mamy ogarnąć czy nie?
Uuu, no robimy cheaty. Jak będzie dziesięć łapek w górę pod tym filmem, to otwieram sto spinów. Mamy ogarów.
O, dobra, cheatuj.
Nie, byłem na grzybie, ale jakby mnie nie wybiło.
Ja cheatuję na tym grzybie lodowym, że wchodzę i cheatuję. Oj tam, wygraną tam. Przecież wbiłem setną koronę to.
O, Wojtek właśnie chce odpaść. Chyba. Na odcinku. Ale Wojtek jak chce, to niech odpadnie, no bo on sobie triki robi.
Wow, widzowie!
Oj, byłem na grzybie, ale jakby mnie nie wybija.
Ajaj.
O! Co to było? Czajcie to? Wojtek, chciałem wskoczyć na tego pierwszego grzyba nam jakiś przed metą i nie udało mi się skoczyć. Położyła mi, położyłam, położyła mi się postać na brzuchu i brzuchem wskoczyła na innego grzyba, wybiła się i wleciała praktycznie centralnie do mety.
Zrobiłem ci! A ja, widzowie, zrobiłem tego cheata, tylko nie zdążyłem dolecieć do końca.
Zobaczysz na filmie.
Ale uwierzcie mi, że zrobiłem tego cheata na początku, bo wybiło mnie do góry, i ale niestety nie udało mi się do końca, bo odpadłem.
Uwaga, co będzie, co będzie, co będzie? Piłka nożna. Dobra, gramy. Chciałem wam zrobić cięcie, żebyście nie widzieli, jak gram w piłkę. Ale nie będę robić cięć, no bo w końcu to jest film. A...
Oglądamy Grzesia. Jesteś w niemu. Jesteś w niebieski.
O, jeden zero.
jeden zero. Robi wrażenie.
Ojojoj, oni idą na naszej bramki. U nas na bramce nikogo nie ma, więc ja stanę na bramce.
Jestem mister Kry. Kto mi wie, że jestem mister Krycha, daje łapkę.
Oj!
Do dołu.
Nie no, do góry. Dodajcie do... Dajcie do góry. Jak będzie łapka do góry, Jak będzie dziesięć łapek do góry, to nagrywam sto skrzynek z Wojtkiem.
piętnaście, piętnaście, piętnaście.
Dobra, jak będzie piętnaście łapek, to nagrywam sto skrzynek. Boże, pięć jeden wygrywamy. Jak będzie piętnaście łapek do góry, nagrywam sto skrzynek z Wojtkiem. sto skrzynek nagrywam. I to będę je otwierać razem z Wojtkiem. Jak będzie pod tym filmem piętnaście łapek. Dobra, nie skosiłem go niestety. Dobra, lecę, lecę. Dobra, wygramy to chyba. Przejdziemy.
Masz jedną łapkę.
Chyba y, ten, y, właśnie przejdę. I Wojtek przed chwilą właśnie mnie oglądał, więc wpadnijcie na mój kanał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwonkiem. Wojtek coś tam sobie ogląda, a ja mam dziesiątego gola, dziesięć jeden, rozumiecie? dziesięć dwa, dziesięć, jedenaście dwa. Wojtek, jedenaście dwa. Patrz, jedenaście. jedenaście dwa, dwanaście dwa, dwanaście dwa, dwanaście dwa, rozumiecie to, widzowie? To jest najlepszy dzień w moim życiu. Ze Stumble Guys. No dobra, dwanaście trzy, wow, wow, przeszedliśmy. Teraz mamy finał. trzynaście trzy. Ja nie mogę. Mamy finał. Dobra. Więc zobaczymy, czy wygram, bo ja bym bardzo chciał wygrać. I jeszcze otworzymy dziesięć i kończymy. Czyli dwa razy dziesięć. Jest over and under. Over and under. I zobaczymy, czy ja to wygram, bo gdybym wygrał drugi raz na odcinku, to by było mega. A już nie wygram, bo jestem ostatni. Wiem, że wy tego widzowie zbytnio nie widzicie. Już teraz chyba trzymam dobrze i powinniście to widzieć. Ja biegnę, lecę, spróbuję. Spróbuję jeszcze to przejść. Mega dużo trików, wszystkie triki robię. Jakie mogę, ale te indyki też mnie uderzają. Gościu już jest. Aj, odpadłem. Dobra, widzimy się, jak będę już otwierał. Dobra, Wojtek teraz właśnie będzie otwierał dziesięć zakręceń. Dobra, Wojtek otworzył i jeszcze nagram jeszcze.
Czy będzie specjalka?
Zobaczymy.
Jak trafimy drugą specjalną odcinku, to musicie zostawić tu bardzo dużo łapek.
Zostawić... No. Dobra, dobra, dobra. Jest Święty Mikołaj. No niedługo święta w sumie. Pasuje. Pasuje, pasuje. I uwaga, uwaga, nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma. Okej, dobra. Ciekawe, co będzie dalej. Szybciutko. Okej. Dobra, wypadła kolejna, kolejny epik. Uwaga! Druga prawie specjalka była, ale się odbiło. Dobra. Dobra.
Okej, dobra, dalej się otwiera.
To jest ładne.
O! Legenda. Legenda, dobrze. I uwaga! Oj, prawie było coś specjalnego. Ciekawe, kiedy będzie koniec, bo...
Ej, to jest ładne.
I uwaga, czy będzie legenda? Nie będzie legendy. Chyba już koniec. Nie, jeszcze kolejne. Widzowie, ja myślałem, że to już koniec jest. Okej, ale jedna specjalka na odcinku, więc jest mega dobrze. I otwieramy ostatnie dziesięć zakręceń i pokazujemy wam śnieg. Dobra, otwiera się. Uwaga, yy, no, panda. A dwie pandy były koło siebie, więc git, że panda. Uwaga, czy będzie drugie coś specjalnego. Legenda! Legenda! Okej, legenda jest. Dobra, jest kolejna legenda, wow! Teraz jest epic.
Widziałeś cały...
Epic, dobra. dwadzieścia minut już.
Waka waka e e sanane.
Epic. Kolejny. O, epic, szkielet, więc ja już mam dwie legendy trafiłem. Podobno nie da się trafić trzech legend w spinie, w dziesięciu spinach. Przetestujemy, zobaczymy. Dobra. Dobra. Okej.
Ha, a ja nie, ja lubię grubych dziewczyn.
Kolejny. Dobra. I to już jest koniec, więc zobaczcie. Taki drop nam wypadł.
Jak myślisz, ej, jak myślisz, czy to tak działa?
No, raczej tak. Dobra. No więc teraz wam pokazujemy śnieg. Zobaczcie. Tak jest u nas śnieg. Śnieg jest u nas...
Tyle śniegu.
Znaczy już było kiedyś wię- było więcej, ale teraz jest mniej.
Było bardzo dużo wcześniej.
Dobra, więc zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwonkiem, a ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!